Witajcie, moi kochani, to już taka tradycja, że w niedzielę oglądamy sobie na ratunek 115, bo niedziela to jest taki dzień, że już człowiek się stresuje, myśli o szkole, pracy, innych zajęciach. I co można nas uratować w taki dzień? No tylko i wyłącznie na ratunek 112. Także zróbcie sobie herbatkę, wyciągnijcie z kieszeni lasagne, zostawcie łapkę w górę, włączcie wszystkie powiadomienia, żeby nie pominąć żadnego odcinka, zapnijcie pasy i lecimy.
30-letni menedżer Rafał Gryś był szczęśliwym mężem Marty. Para tego dnia świętowała swoją trzecią rocznicę ślubu i z tej okazji Rafał przygotował dla żony uroczystą kolację.
Winogrona, jak moja przyszła żona będzie chciała mnie zaskoczyć romantyczną kolacją na rocznicę, to wystarczą winogrona, okej?
Róże. Moje ulubione kwiaty. Zawsze o nich pamiętasz.
No kochanie, jak mógłbym zapomnieć. A krawat też piękny. Masz świetny gust.
A to nie koniec niespodzianek. Mam dla ciebie niesamowitą wiadomość.
Sprawdzę, kto to.
Słaba ta romantyczna kolacja, gdzie jest prawdziwe jedzenie?
Dobrze.
To były wspaniałe 3 lata z Martą. Nasze małżeństwo mogłoby być wzorem dla innych. Żadnych kłótni. Dogadywaliśmy się we wszystkim. Rocznicę ślubu chcieliśmy spędzić w mieszkaniu. Chciałem, żeby ten wieczór był magiczny i wyjątkowy. Tamtego dnia nie spodziewaliśmy się żadnych gości.
A dobra, niespodziewani goście, myślałem, że winogrona się skończyły i to jest ta tragedia, no bo bez winogron tak naprawdę, no bądźmy szczerzy, nie ma mowy o dobrej, romantycznej kolacji.
Rafał w progu zobaczył Ilonę Mielecką, koleżankę Marty, która wydawała się czymś przejęta i zdenerwowana.
Cześć. Przepraszam, że bez zapowiedzi, ale mam sprawę do Marty. Mogę wejść?
Właściwie to jesteśmy z żoną trochę zajęci. Mamy
Ilona?
Hej Marta, chciałam zadzwonić, ale pomyślałam, że lepiej jak przyjdę od razu do was.
Coś się stało?
Rozwodzę się.
Nas to obchodzi i co, przyszłaś tutaj zepsuć nam rocznicę?
Ilonę widziałem 2 razy w życiu. Przez chwilę pracowała z Martą w jednej z firm. Kiedy tamtego dnia przyszła w odwiedziny, była w fatalnej kondycji. Gdy powiedziała, że się rozwodzi, nie miałem serca odprawić jej z kwitkiem. Widać było, że potrzebowała wsparcia i pomocy.
Rafał i Marta zaprosili Ilonę do salonu. Kobieta wydawała się rozbita i załamana swoją sytuacją życiową. Rafał robił co mógł, żeby ją pocieszyć.
Miał wszystko, rozumiesz? Miał dom, piękną córeczkę, wyprasowane koszule, zawsze obiad na stole. Robiłam wszystko dla niego.
Może napijesz się wina?
Nie no, jak się napije, to będzie jeszcze bardziej płakała, proszę, nie dawaj jej wina.
Wyobrażacie to sobie? Ten drań zdradzał mnie praktycznie całe nasze małżeństwo. Co rusz z jakąś nową kobietą.
To dupek.
Marta, pamiętasz tę Wigilię 4 lata temu w pracy? Cały czas naigrywał się ze mnie, wypominał mi, że nie mam zdanej matury.
No tak, właśnie dlatego cię zdradzał, bo nie zdałaś matury. Taka prawda, nie? Nie zdajesz matury i potem cię zdradza mąż.
W końcu uderzył mnie, pamiętasz to?
Uderzył cię?
Tak. Ten dureń powiedział, że nie zgodzi się za nic na rozwód z orzeczeniem o winie. Powiedział, że jak to zrobię, zabierze mi córkę. Marta, ty wiesz, co się zdarzyło naprawdę. Zostaniesz moim świadkiem.
Ja pójdę po nowy kieliszek. Albo po zmiotkę.
Tak, idź po zmiotkę, to jest dobry pomysł, ale chociaż pierwszą jej myślą był nowy kieliszek. I kto w ogóle tak upuszcza cokolwiek, jak się zszokuje? W sensie to się dzieje tylko w filmach. I już mnie wkurzyła tym, bo to jest paradokument, to powinno być realistyczne.
Kochanie, wszystko okej?
Tak, wszystko okej.
Byłem zaskoczony zachowaniem Marty. Nie wiedziałem, co się z nią dzieje. Dlaczego zareagowała tak nerwowo, gdy Ilona poprosiła ją, by została jej świadkiem w sądzie.
Marta, słuchaj, zostaniesz moim świadkiem.
Sama nie wiem.
Proszę cię, już wszyscy inni odmówili.
Na pewno się dogadacie. Nie lubię wtrącać się w nie swoje sprawy.
Marta, proszę cię, jeżeli się nie zgodzisz, to on gotowy jest zabrać mi moje dziecko.
Marta, no co ty? Znacie się z Iloną nie od dziś, a jej mąż jest konkretnym dupkiem.
Nie mogę być twoim świadkiem.
Oh man, coś się zbliża, czuję w powietrzu, czuję, że zaraz usłyszymy coś grubego. I nie chodzi tu o mój brzuchol. Jak chcecie zobaczyć, jaki mam gruby brzuchol, to możecie wbijać na mojego Instagrama chrisnojoke. A, idealne, idealna autopromocja.
Miałam romans z twoim mężem.
Trudno opisać, co wtedy poczułem. Nie wierzyłem, że to dzieje się naprawdę. Moja ukochana żona miała romans z żonatym facetem, mężem swojej koleżanki. Dosłownie jakby świat na chwilę się zatrzymał.
Przepraszam, nie wiem, co mam powiedzieć.
Nie wierzę, że to zrobiłaś.
Spójrzcie na minę tej koleżanki. Zaraz jak przetworzy tą informację, to wstanie i ją zabije.
Miałaś romans z moim mężem?
Przepraszam!
Przepraszam? Tylko tyle masz do powiedzenia?
Mamy gdzieś twoje przeprosiny. Twoja żona to jest po prostu zwykła szmata. Boże, jaka byłam głupia.
Idealnie to podsumowała, już lubię Ilonę.
Jak mogłam tego nie widzieć?
Uspokój się.
Jak mam się uspokoić? On zabierze mi moją córkę.
Nie odbierze, Ilona, uspokój się. Zrobię ci herbatę.
Oszalałaś? Dlaczego ją uderzyłaś?
Szczerze, patrząc na to, że to jest jej przyjaciółka i przespała się z mężem Ilony, to dziwne, że tylko w brzuch ją uderzyła.
W głowie mi się kotłowało. Słyszałem tylko słowa Marty. Ale zaraz potem Ilona straciła panowanie nad sobą i uderzyła moją żonę z całej siły w brzuch. Jej zachowanie mnie przerażało. Możesz wstać?
O nie!
Marta.
Mój Boże! Tylko nie
Marta, kochanie, otwórz oczy. Co się dzieje? Marta! Otwórz oczy, Marta! Marta!
Ilona ma teraz takie, o Jezu, jaka frajerska chmura. Po ciosie w brzuch mdleje, no żałosne. Za to jaka jest frajerska, to jej wino wypije.
Co się dzieje? To był straszny widok. Po uderzeniu w brzuch Marta zaczęła mocno krwawić i straciła przytomność. W tamtym momencie nie miało znaczenia, czy Marta mnie zdradziła, czy nie. Musiałem ją ratować. Zadzwoniłem na numer alarmowy 112.
Dobrze, teraz przez ten czas możesz wymyślić jakieś sensowne punche, jakieś teksty, żeby ją pocisnąć, jak się obudzi.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego swój dyżur pełniła operator Olga Adamczyk. To ona odebrała zgłoszenie Rafała.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 21, w czym mogę pomóc?
Moja żona zemdlała. Ma krew na nogach i nie wiem, skąd się wzięła.
Proszę podać imię, nazwisko oraz adres, z którego pan dzwoni.
Rafał Gryś. Dzwonię ze swojego mieszkania przy Krajewskiego 13B przez 5.
Dobrze, dziękuję. Notuję. Proszę powiedzieć, panie Rafale, co się stało.
Koleżanka mojej żony uderzyła ją w brzuch. Moja żona upadła, zaczęła krwawić, a potem zemdlała.
Po spojrzeniu przez sekundę na tę krew, ja już wiem, skąd się wzięła. I jest to co najmniej niepokojące.
Nie wiem, jak ją ocucić.
Czy żona oddycha? Sprawdził pan oddech?
Oddycha, pierś się porusza.
Dobrze, w takim razie proszę ułożyć poszkodowaną w pozycji bocznej i cały czas monitorować jej stan. Proszę mi powiedzieć, czy kobieta, która zaatakowała pańską żonę, cały czas jest na miejscu zdarzenia?
Tak.
Czy cały czas stwarza zagrożenie?
Nie.
Ile lat ma żona?
W tym roku skończyła 30.
Strasznie słabego złoczyńcę tak w ogóle mamy w tym odcinku, nie? Cios w brzuch. Mogła wymyśleć coś lepszego.
Halo, tutaj operator numer 21. Bardzo proszę o pilną interwencję na ulicę Krajewskiego 13B przez 5. Kobieta, lat 30, straciła przytomność. Wcześniej została uderzona w brzuch i zaczęła krwawić. Za chwilę ustalę więcej szczegółów.
Przyjąłem, wysyłam karetkę.
Panie Rafale, proszę zostać przy żonie. Ratownicy za chwilkę będą już na miejscu.
Dobrze.
Jako że kobieta straciła przytomność i zaczęła krwawić, postanowiłam nie zwlekać z wysłaniem pomocy i od razu skontaktowałam się z dyspozytorem pogotowia. Wspominał pan, że po uderzeniu w brzuch pojawiła się krew. Gdzie wystąpiło to krwawienie?
Wydaje mi się, że z miejsc intymnych.
Rozumiem. Czy żona jest w ciąży?
Nie.
A czy leczy się może na jakieś choroby przewlekłe? Ma problemy ginekologiczne?
Nie, jest zupełnie zdrowa. Nie wiem, skąd ta krew. Może to okres?
Można w taki sposób dostać instant okresu. Niech ktoś zrobi research, bo mi się nie chce. I napisze w komentarzu, tylko nie próbujcie tego udowodnić na sobie, proszę.
Dobrze, najważniejsze, żeby pan teraz nie panikował. Ratownicy zaraz zajmą się pana żoną, a w szpitalu wykonają badania i ustalą przyczynę, dobrze?
Dzwonisz na policję? To trochę się zdenerwowałam, ale naprawdę nie chciałam tego.
Nie wzywam policji, tylko pogotowie. Usiądź sobie i się uspokój.
Uspokój! Ta kobieta zmarnowała mi życie! Przez nią teraz sobie robi córkę.
Panie Rafale, halo? Co tam się dzieje? Słyszę jakieś krzyki.
Tak, to koleżanka mojej żony, Ilona. Wpadła w histerię, nie mogę jej uspokoić.
Z kim ty rozmawiasz? Z moim mężem?
Ja przepraszam bardzo, rozumiem, że niektórzy ludzie mają słabą głowę. Niektórzy ludzie szybko się upijają, ale ona wypiła jedną lampkę wina, jakby, no może półtorej. I jest aż tak pijana?
Nie rozmawiam z twoim mężem, uspokój się.
Czy pani Ilona leczy się psychiatrycznie?
Nic o tym nie wiem.
A czy miała już wcześniej podobne epizody?
Ja jej prawie nie znam. Ona przyszła do nas, bo się rozwodzi. A moja żona miała chyba kiedyś romans z jej mężem.
Rozumiem. Proszę przełączyć wobec tego telefon na tryb głośno mówiący. Spróbuję z nią porozmawiać. Pan niech zajmie się żoną, dobrze? Pani Ilono, z tej strony operator numeru alarmowego 112. Czy możemy chwileczkę porozmawiać?
Chyba nie ma o czym.
Proszę powiedzieć, jak się pani czuje?
A jak mam się czuć? Zostałam zdradzona przez męża, przez koleżankę.
A, czyli czujesz się super, tak? No nie wiem, nie chcesz powiedzieć wprost, to ja to sobie tak interpretuję, jak chcę.
Bardzo przykro mi to słyszeć. Sądzę jednak, że są osoby, którym na pani zależy.
Nie ma.
Proszę mi powiedzieć, czy ma pani dzieci?
Mam córkę Martynkę.
Jedną z zasad udzielania wsparcia osobom z problemami psychicznymi i załamaniem nerwowym jest szczera i otwarta rozmowa. Próbowałam zdobyć zaufanie pani Ilony, żeby do niej dotrzeć i wpłynąć na jej zachowanie.
Ona jest pijana, zamów jej dużego kepsika w cieście z mieszanym mięsem i mieszanym sosem. W ten sposób zdobędziesz jej zaufanie.
A więc ma pani dla kogo żyć. Ja jestem pewna, że Martynka kocha panią bezgranicznie. Wiem, jak to działa, ponieważ sama mam dzieci.
Ale pani nic nie rozumie. Ja ją stracę przez Martę.
Ale dlaczego miałaby pani stracić dziecko?
Mąż chce mi ją odebrać.
A to o tym już zadecyduje sąd.
Ale on ma i tak najlepszych prawników. A poza tym Marta miała być moim świadkiem, a okazuje się, że to ona jest jego kochanką.
To nie zmienia faktu, że nadal może być świadkiem, nawet lepiej, teraz masz niezbity dowód na jego zdradę.
Pani Ilono, najważniejsze, aby pani w tej chwili się uspokoiła. Czy zażywała pani może dzisiaj jakieś leki? Ma pani dziwny głos.
O Boże!
Panie Rafale, co się dzieje?
Ilona zasłabła. Jest strasznie blada.
Proszę sprawdzić, czy oddycha.
A co z moją żoną?
Proszę ją pozostawić w pozycji bocznej bezpiecznej i sprawdzić, co z drugą poszkodowaną.
Oddycha.
Dobrze, proszę się uspokoić, nie wpadać w panikę. Jestem z panem cały czas na linii. Skontaktuję się z dyspozytorem i wyślę do państwa drugą karetkę, dobrze? W pewnym momencie sytuacja w mieszkaniu mężczyzny zrobiła się dramatyczna. Teraz już obie kobiety potrzebowały pomocy. Połączyłam się jeszcze raz z dyspozytorem pogotowia ratunkowego.
Pewnie, bo to nie może być takie proste, że coś się stanie jednej osobie, jej pomogą już git. Albo poszkodowana osoba musi mieć jeszcze oprócz tego, co się stało, Alzheimera, hemofilię i reumatyzm, albo muszą minimum dwie osoby być poszkodowane.
Panie Rafale, proszę ułożyć panią Ilonę w pozycji bocznej.
Rafał.
Moja żona się ocknęła.
Za chwilkę się nią zajmiemy. Proszę najpierw pomóc nieprzytomnej osobie.
Zrobione.
Teraz proszę podejść do żony i ocenić jej stan.
Nie, 2 na 10 do wymiany. Ale szczerze, to i tak mi się już trochę znudziła.
Marta, wezwałem pogotowie. Powiedz mi, coś cię boli?
Rafał, ja jestem w ciąży. Miałam ci powiedzieć przy kolacji, ale przyszła Ilona.
Słyszała pani? Moja żona jest w ciąży, a jej koleżanka uderzyła ją w brzuch. Stąd ta krew.
Double kill! Nie no dobra, bez przesady, nie można tak mówić na kanale Family Friendly.
Pani Marto, który to jest tydzień?
Piąty. Dzisiaj byłam u ginekologa.
A czy to jest pani pierwsza ciąża?
Pierwsza. Strasznie długo staraliśmy się z mężem.
Jak się pani teraz czuje i proszę powiedzieć, skąd to omdlenie?
Zobaczyłam krew i pociemniało mi nagle przed oczami.
Okazało się, że kobieta straciła przytomność na widok krwi, która pojawiła się z dróg rodnych zaraz po tym, jak została uderzona w brzuch. Była pewna, że straciła swoje dziecko. Miałam jednak nadzieję, że ciążę uda się jeszcze uratować. Pani Marto, pogotowie jest już w drodze, ale do tego czasu postaram się Państwu pomóc. Niech Pani uniesie nogi do góry i je skrzyżuje. I proszę pozostać w takiej pozycji aż do przyjazdu ratowników.
W ten sposób zablokuje pani dziecku drogę ucieczki. A, ten mały buntownik nawet się jeszcze nie urodził i już chce uciekać.
Rafał, ja bym cię w życiu nie zdradziła. Zostawiłam go, kiedy zaczęłam być z tobą.
Kochanie, to nie jest teraz ważne.
Wiem, że zachowałam się jak świnia. To był mąż Ilony i chciałabym cofnąć czas.
Nie wiedziałem, co mam myśleć o swojej żonie. Nigdy bym się po niej nie spodziewał, że wda się w romans z żonatym facetem i to w dodatku mężem swojej koleżanki.
No to trochę cringe'owe, gościu, pamiętajcie. Nie podrywamy osób, które są w związku i nie śpimy z żonatymi facetami. Złote zasady na dobre życie. Tego nie uczą w szkole, tego was tylko nauczy Krzysztof.
Pani Marto, jak się Pani czuje? Czy czuje Pani bóle w podbrzuszu?
Trochę tak.
Dobrze, zaraz będą na miejscu ratownicy. Do tego czasu zostanę z Państwem na linii. Panie Rafale, niech Pan wróci do drugiej poszkodowanej. Czy nadal jest nieprzytomna?
Ilona, co mówisz? Nic nie rozumiem, cały czas mamroczę.
O Jezu, po prostu zezgonowała, nic wielkiego. Chociaż pewnie jeszcze ma na dodatek zapalenie wątroby czy coś.
Proszę dokładnie opisać objawy. Podam je dyspozytorowi, który przekaże informację ratownikom.
Słabo oddycha, mruży oczy, mamrocze. Wygląda, jakby nic nie rozumiała. Jest strasznie blada i cały czas odpływa.
Czy pani Ilona na coś choruje?
Na lampkę wina albo półtorej.
Nie mam pojęcia, już mówiłem. Widzę ją drugi raz w życiu, no wypiła trochę wina.
Niech pan zapyta, czy brała jakieś leki.
Ilona, brałaś jakieś leki? Odpowiedz.
Miałam pewne podejrzenia co do stanu poszkodowanej. Ponieważ kobieta była przed rozwodem, mogła zażyć środki uspokajające. Połączenie leków z alkoholem może doprowadzić do poważnych komplikacji zdrowotnych, w tym niewydolności oddechowej zagrażającej życiu.
A widzisz, to tłumaczy, dlaczego się tak zachowywała po małej ilości alkoholu. Ci operatorzy są jednak kozaki, ja bym o tym nie pomyślał, chociaż wydaje się to trochę być oczywiste, ale no nie pomyślałbym o tym.
Panie Rafale, proszę sprawdzić w jej torebce, czy ma tam jakieś leki.
Mam.
Dobrze, proszę podać mi nazwę. Okazało się, że kobieta faktycznie zmieszała silne środki psychotropowe z alkoholem i znalazła się w stanie zagrażającym jej życiu. Informację o przyczynie jej złego stanu zdrowia przekazałam ratownikom medycznym.
Kurczę, a wygląda, jakby zezgonowała po prostu. Gdyby się na melanżu tak stało, to prawdopodobnie nikt by jej nie pomógł, bo by po prostu pomyśleli, że zezgonowała i zaliczyłaby prawdziwego zgona.
Mam nowe informacje w sprawie poszkodowanej z ulicy Krajewskiego. Kobieta prawdopodobnie zażywa leki psychotropowe, a przed zasłabnięciem piła alkohol.
Dzięki, przekażę te informacje ratownikom. Są już prawie na miejscu.
Dzwoni domofon. To chyba pogotowie.
Proszę iść otworzyć, ja zostanę z panem na linii. Dzwoniący pod numer alarmowy mężczyzna był w trudnej sytuacji. Romans jego żony spowodował lawinę nieprzyjemnych zdarzeń, wskutek których zostały poszkodowane dwie kobiety. Mimo silnych emocji mężczyzna poradził sobie bardzo dobrze przy udzielaniu pierwszej pomocy żonie i jej koleżance.
W sumie to nie musiał zbyt wiele robić, wykazała się faktycznie tamta koleżanka tej babki, co zjadła tabletki z tasiemcem i dźgnęła się nożem.
Chwilę później w mieszkaniu pojawili się ratownicy medyczni, którzy natychmiast przystąpili do udzielania pomocy kobietom.
Ciekawe, czy kiedyś nie przystąpią natychmiast do pomocy. Wejdą, usiądą sobie, wypiją kawkę, zrobią kanapeczki, zjedzą kanapeczki, pogadają i dopiero wtedy zaczną pomagać.
Pogotowie już jest na miejscu. Dziękuję bardzo.
Pani jest w ciąży, tak?
Tak.
Okej, proszę powiedzieć, gdzie boli.
Tutaj.
Okej. W skali od 1 do 10, jak silny jest ból?
3.
Okej.
Serio? 3? 3 na 10? Ale żałosne, żałosny jest ten odcinek. Nic poważnego się tu nie stało, ból 3 na 10, co to ma być?
Saturacja 85, podamy tlen na niewielkim przepływie. Podaj mi torbę.
Dobra, podaję ci plecak.
O, jak dobrze, nie ma to jak usłyszeć słowo saturacja i tlen w niedzielę. Od razu dzień staje się lepszy.
Dobra, jak skończysz, to podejdź do mnie.
Podaj koc. Podaj koc.
Pan jest mężem?
Tak, jak najbardziej.
Proszę doglądać stanu żony, musimy się zająć drugą kobietą.
Ten gościu zawsze trochę brzmi, jakby go zmuszali do pracy, ten ratownik. Dlatego moim ulubionym jest ten drugi. No i jeszcze Mr. Polska, ale on to w starszych odcinkach chyba tylko grał.
A co się stało?
To są leki, które zażywała.
Aha, dobrze.
Po nich osłabła i straciła przytomność całkowicie.
Dobrze, zabierzemy mnie do szpitala.
Dodatkowo popijała alkohol.
Okej, dobra.
Tętno domiarowe, wyraźnie wyczuwalne, ale za to przyspieszona tachykardia.
Dobra, załóżmy monitor.
Wiesz, co było zabawne? Nie wiem, czy oglądaliście Good Doktorka, jeden z moich ulubionych seriali, polecam gorąco na Netflixie. Ale chciałbym, żeby Na ratunek 112 miał taki budżet na odcinek jak The Good Doctor. Tyle, że z tą samą grą aktorską, to by było złoto, to by było cudowne.
Czy wie pan, jaką dawkę zażyła?
Nie mam pojęcia.
Okej. Czy wie pan, czy choruje na jakieś choroby?
Również nic nie wiem.
Czy poza tym lekiem przyjmuje jakieś inne?
Gościu, ja jej nie znam, skąd mam to wiedzieć?
Nie powiem panom, naprawdę.
Okej. Jakieś alergie?
Pewnie, no możemy jeszcze zapytać o preferowany znak zodiaku, co?
Dobra, kroplówka podłączona.
Czekam na drugi zespół.
Kobieta w wyniku zmieszania leków psychotropowych z alkoholem straciła świadomość. Kontakt z nią był utrudniony. Musiała trafić do szpitala jak najszybciej w celu płukania żołądka.
Do szpitala została przywieziona 30-letnia kobieta z objawami silnego zatrucia lekami. Istotne było, aby u poszkodowanej nie doszło do spadku ciśnienia tętniczego, dlatego lekarz zalecił odpowiednią płynoterapię dożylną oraz płukanie żołądka. Po ustabilizowaniu stanu pacjentki lekarze przeprowadzili badania laboratoryjne oraz toksykologiczne. Badanie toksykologiczne potwierdziło, że pacjentka zażyła leki antydepresyjne pomieszane z alkoholem. Po kilku dniach została zwolniona do domu.
W sumie teraz po tej akcji to ojciec faktycznie może zabrać dzieci, jakby no, jeśli ma dobrych prawników, to na pewno wykorzystają fakt, iż Ilona wzięła leki psychotropowe, potem się upiła i uderzyła kobietę w brzuch, która była w ciąży. No to nie brzmi dobrze.
Z kolei na oddział patologii ciąży trafiła kobieta z objawami krwawienia z dróg rodnych. Na całe szczęście badanie USG nie potwierdziło uszkodzenia płodu. Kobieta po kilku dniach spędzonych na obserwacji oraz opiece lekarskiej w stanie dobrym została wypisana do domu z zaleceniem odpoczynku.
Jak dziecko się urodzi i dorośnie, to znajdzie Ilonę i odda jej cios w brzuch i powie: ja nigdy nie zapominam. I to brzmi jak fabuła najlepszego filmu, znaczy może takiego w sumie trochę średniego, który by trwał krótko, <laughs> ale jak jakiegokolwiek filmu.
10 dni później Rafał i Marta byli na spacerze. Małżeństwo wyjaśniło sobie wszystkie nieporozumienia. Rafał przebaczył żonie. Ilona powoli dochodziła do siebie po tym, jak trafiła do szpitala. Kobieta wniosła sprawę o rozwód z orzeczeniem o winie męża.
Rozmawiałam z Iloną. Przeprosiłam ją. Będę jej świadkiem.
Nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. A teraz musimy powtórzyć rocznicę naszego ślubu.
Co masz na myśli?
To niespodzianka. Idziemy.
Ej, nie można tak oszukiwać. Rocznica polega na tym, że jest co rok. Jak rocznica nie jest co rok, to jest bez sensu. Nie ma drogi na skróty.
To naprawdę były duże emocje.
Najpierw dowiedziałem się, że moja żona spotykała się z mężem swojej przyjaciółki, a potem, że jest w ciąży, którą mogła stracić. Na szczęście wszystko sobie wyjaśniliśmy. Znowu jest tak jak dawniej, a my czekamy na narodziny naszego pierwszego dziecka. Cieszę się też, że Ilona czuje się już lepiej. Ani ja, ani Marta nie mamy do niej żalu o to, co się stało.
Też nie byłbym zły, jakby no nie wiedziała, że jest w ciąży i zareagowała normalnie. Mam nadzieję, że wy też zareagujecie normalnie, czyli upewnicie się, że zostawiliście łapkę w górę i włączyliście wszystkie powiadomienia. Mam nadzieję, że wam się podobało, pozdrawiam cieplutko z rodzinką i tradycyjnie... Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Luwina.